Wyobraź sobie, że jesteś studentem i po raz pierwszy odwiedzasz obcy kraj, ale zamiast dobrze się tam bawić, nagle musisz obawiać się o swoje życie w najbardziej okrutny sposób, jaki można sobie wyobrazić.
I entirely beg you, people and government of the DPR Korea, for your forgiveness.
Dokładnie to przydarzyło się w 2016 roku młodemu Amerykaninowi o imieniu Otto Warmbier, który po pobycie turystycznym w Korei Północnej nagle znalazł się w sądzie. I to nie wszystko. Te nagrania oznaczały początek końca życia Otto Warmbiera, bo w Korei Północnej zrobił wcześniej coś, co wydawało się niewiarygodne. Dziś opowiemy wam niezwykłą historię niewinnego człowieka, który stanął twarzą w twarz z jednym z najbardziej okrutnych reżimów naszych czasów. Ale zanim przejdziemy do dziwacznych kar, jakie spotkały Otto Warmbiera za coś, co w gruncie rzeczy było błahym wykroczeniem, chcemy najpierw krótko wyjaśnić w tym filmie, kim właściwie był ten młody Amerykanin. Człowiek, który nigdy nawet nie planował podróży do Korei Północnej. Otto Warmbier urodził się w 1994 roku w Ohio i aż do rozpoczęcia studiów uważany był za wzorowego ucznia, a wielu twierdziło, że zajdzie w życiu bardzo daleko. Podczas studiów był nie tylko niezwykle pilny, ale w 2015 roku skorzystał również z okazji, która miała znacząco wzbogacić jego życiorys i doświadczenie międzykulturowe. Zapisał się na semestr zagraniczny na uniwersytecie w Hongkongu. Tam studiował przez kilka miesięcy, tak jak setki innych studentów wymiany. Ale pod koniec 2015 roku pojawiła się okazja, która okazała się najbardziej fatalną decyzją w jego życiu. Chińskie biuro podróży zaproponowało jemu i 11 innym studentom krótki wyjazd sylwestrowy do być może najbardziej odizolowanego i tajemniczego kraju na świecie, Korei Północnej. Chociaż Warmbier nigdy wcześniej nie chciał postawić stopy w tym izolowanym kraju, spontanicznie zdecydował się dołączyć, ponieważ wielu jego przyjaciół i kolegów ze studiów jechało i liczyli oni na ekscytujący czas, który rzeczywiście mieli przeżyć. Otto chciał też sam zobaczyć Koreę Północną i sprawdzić, czy negatywny obraz w mediach jest zgodny z prawdą. Jednak jego rodzice przez telefon nalegali, aby nie jechał do tego kraju. I mieli ku temu dobry powód. Od konfliktu z południowym sąsiadem w latach 50. Korea Północna jest jedną z najbardziej budzących grozę dyktatur na świecie. Od 1948 roku rządzi tam rodzina Kimów żelazną ręką, tłumiąc wszelki opór ze strony obywateli.
Nigdzie indziej nie jest tak trudno mówić swobodnie, a państwo ingeruje niemal w każdy aspekt życia swoich obywateli i odwiedzających. Tak samo było w przypadku Otto Warmbiera i jego współtowarzyszy podróży. Pomimo ostrzeżeń, Otto zdecydował się podróżować z grupą i tak 10 studentów wylądowało wieczorem 29 grudnia 2015 roku na lotnisku w Pjongjangu. Natychmiast zdali sobie sprawę, że w Korei Północnej obowiązują inne zasady niż w reszcie świata. Zamiast po prostu opuścić lotnisko, zostali natychmiast odprowadzeni przez urzędnika, który zabrał ich na dopasowaną do potrzeb wycieczkę. Urzędnik dbał o to, by turyści widzieli tylko to, co mieli zobaczyć. Zamiast pokazywać światu obrazy biednych obywateli, rząd wolał rozpowszechniać nagrania swoich pompatycznych budynków czy uśmiechniętych mieszkańców. W żadnym momencie podróży grupa Otto Warmbiera nie mogła poruszać się swobodnie. Byli stale monitorowani. Początkowo jednak nie wydawało się to im przeszkadzać. W końcu chcieli tylko wyjechać po kilku dniach, nie robiąc większego zamieszania. Ale wszystko zmieniło się w Sylwestra 2015 roku. Podczas wielkiej kolacji z dużą ilością alkoholu Warmbier i jego przyjaciele naprawdę się rozszaleli. Znajdowali się w małej restauracji i wypili ogromne ilości soju, tradycyjnego koreańskiego wina ryżowego. Dla grupy była to pierwsza okazja, by poczuć się całkowicie swobodnie, ponieważ tego wieczoru urzędnik, który miał ich pilnować, nie był obecny. Ale właśnie to nastawienie stało się ich zgubą, bo nawet gdy wrócili do hotelu, czuli się tak, jakby znowu byli w normalnym, wolnym kraju. W końcu wpadli na pomysł, aby spróbować wyzwania, które jest szeroko znaną legendą wśród turystów w Korei Północnej, tak zwanego wyzwania piątego piętra. Według niego na piątym piętrze międzynarodowego hotelu Yanggakdo znajduje się tajne piętro, które w rzeczywistości jest niedostępne dla gości. Czy ten mit jest prawdziwy, czy nie, nigdy tak naprawdę nie zostało to potwierdzone. Tego wieczoru grupa postanowiła, że skoro nikt ich nie śledzi, spróbują tego wyzwania. I tak Otto wraz z dwoma kolegami ze studiów poszli na eksplorację i faktycznie znaleźli rzekomo ukryte piąte piętro. Tam odkryli wszelkiego rodzaju sprzęt do inwigilacji, który nagrywał każdą aktywność w hotelu. Podczas gdy jego przyjaciele zrobili kilka zdjęć i opuścili piętro, Otto poszedł o krok dalej. Na piątym piętrze znajdowały się także stare północno-koreańskie plakaty propagandowe z minionych dekad, które miały ogromne tradycyjne znaczenie dla rządu. Otto zerwał więc jeden z tych plakatów ze ściany, by zabrać go do domu jako pamiątkę. Następnie opuścił piętro i poszedł do swojego pokoju.
Nie wiedział jednak, że w pobliżu plakatu znajdowała się także kamera, która zarejestrowała jego czyn. Następnego dnia Otto Warmbier udał się na lotnisko w Pjongjangu, aby polecieć z powrotem do Hongkongu. Ale gdy wszyscy jego koledzy wchodzili na pokład, nagle podeszło do niego dwóch północno-koreańskich policjantów. Wskazali na niego i wyciągnęli go z grupy. Następnie zabrali go na komisariat. I to, co wydarzyło się później, wstrząsa światem do dziś. Dzień po jego aresztowaniu, gdy wszyscy współtowarzysze podróży już opuścili kraj, Otto Warmbier znalazł się w sali sądowej pełnej kamer transmitujących na żywo północno-koreańskiej telewizji. W tym procesie oskarżono go o dokonanie aktu antypaństwowego, który nie tylko podważył autorytet Korei Północnej, ale też rzekomo uczynił go wrogiem państwa numer jeden. Jednak w relacjach telewizyjnych nie wspomniano, co właściwie zrobił. Zaledwie 21-letni Otto Warmbier został następnie zabrany w nieznane miejsce na 6 tygodni. W tym czasie ani rząd amerykański, ani rodzina Warmbiera nie mogli nawiązać z nim żadnego kontaktu. Dopiero 29 lutego 2016 roku, 6 tygodni po zdarzeniu, Warmbier ponownie pojawił się publicznie. Tym razem na zinscenizowanej konferencji prasowej, gdzie został zmuszony do odczytania następujących słów.
I understand the severity of my crime, and I have no idea what sort of penalty I may face. I have been very impressed by the Korean government's humanitarian treatment of severe criminals like myself.
Warmbier przyznał się do kradzieży i twierdził, że Korea Północna jest krajem, który karze takich przestępców jak on metodami wzorcowymi. To, czego wielu wówczas nie wiedziało, to fakt, że całe jego przeprosiny zostały podyktowane przez północno-koreańskie władze i że był zmuszony do ich wygłoszenia pod przymusem. Ale było jeszcze gorzej.
Please, I have made the worst mistake of my life.
We łzach błagał o przebaczenie. Według międzynarodowych obserwatorów robił to, ponieważ już przeczuwał, co czeka go w nadchodzących tygodniach. Zamiast odesłać Warmbiera do USA po tych przeprosinach, wydarzyło się najgorsze, co mógł sobie wyobrazić. Został skazany na 15 lat więzienia. Jednak nie była to zwykła kara, lecz taka, która w Korei Północnej zarezerwowana jest tylko dla najgorszych wrogów, tak zwane ciężkie roboty. Ciężkie roboty oznaczają, że jako więzień musisz wykonywać najcięższą pracę fizyczną bez przerwy, każdego dnia tygodnia, w całkowicie nieludzkich warunkach obozu więziennego. Wszystko to jest połączone z czystym terrorem psychicznym oraz przemocą fizyczną, jeśli nie podporządkujesz się rozkazom strażników. Bardzo niewielu przeżywa te warunki dłużej niż kilka tygodni. Tymczasem rodzice Warmbiera w USA próbowali wszystkiego, aby jakoś sprowadzić swojego syna do domu. Nawet zwrócili się do Białego Domu, a zarówno były prezydent Barack Obama, jak i jego następca Donald Trump domagali się od rządu w Pjongjangu uwolnienia Warmbiera.
Chociaż dwaj najpotężniejsi ludzie na świecie potępili Kim Jong-una i zwrócili uwagę całego świata na los Warmbiera, nic się nie wydarzyło. Dopiero 2 lata później jego rodzina usłyszała coś o Otto Warmbierze. Na początku 2017 roku Korea Północna ogłosiła, że stan zdrowia Warmbiera znacznie się pogorszył z nieznanych powodów i że znajduje się on obecnie w szpitalu. Północno-koreański urzędnik twierdził w telewizji państwowej, że Otto sam wprowadził się w śpiączkę za pomocą tabletki, aby uniknąć ciężkich robót. Jednak dla rządu amerykańskiego było jasne, że przerażający stan Warmbiera był wynikiem fatalnych warunków więziennych w Korei Północnej. Ponieważ Donald Trump w tamtym czasie coraz częściej kontaktował się z Kim Jong-unem i nawet dążył do poprawy stosunków między oboma krajami, Korea Północna w końcu ustąpiła po prawie 18 miesiącach i uwolniła Otto Warmbiera. Następnie został natychmiast przewieziony do jednej z najlepszych klinik w Ameryce. Ale dla samego Otto niestety nic już nie było takie samo. Pomimo najlepszej opieki medycznej, Warmbier znajdował się w stanie wegetatywnym, niezdolny do mówienia, poruszania się, odczuwania czy prawidłowego myślenia. Lekarze przebadali go najnowocześniejszymi metodami i ustalili, że w Korei Północnej mózg Warmbiera prawdopodobnie był celowo pozbawiany tlenu przez kilka miesięcy, co nie tylko jest niezwykle bolesne, ale także niemal nieuchronnie prowadzi prędzej czy później do śmierci. I ta bardzo ponura obawa w końcu spełniła się 19 czerwca 2017 roku. Z powodu swojego tragicznego stanu fizycznego Otto Warmbier zmarł, nie wypowiadając już nigdy ani jednego słowa do swojej rodziny. Do dziś nawet najlepsi eksperci sądowi nie są pewni, co dokładnie mu zrobiono w Korei Północnej i w jakich warunkach był przetrzymywany podczas swojego uwięzienia. Pewne jest jednak to, że przez drobny błąd całe jego życie zostało mu odebrane w najbardziej przerażający sposób. Ale choć życie Otto już się skończyło, sprawa ta stała się później coraz bardziej znacząca w polityce. Natychmiast po jego śmierci Donald Trump nałożył mnóstwo sankcji na Koreę Północną. Od tego incydentu Amerykanom nie wolno już odwiedzać Korei Północnej, a stosunki dyplomatyczne, które dopiero co zaczęły się poprawiać, dramatycznie się pogorszyły z powodu śmierci Otto. Rodzice Otto nawet pozwali państwo koreańskie i choć sąd w USA orzekł na ich korzyść, prawdopodobnie nigdy nie otrzymają 500 milionów dolarów odszkodowania, które im przyznano. A to wszystko tylko dlatego, że Otto, zwykły student, chciał zabrać ze sobą plakat. Podziel się swoją opinią na temat tej sprawy w komentarzach poniżej. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!